Dzień dobry, Klaudia Becker, Zielone Blubranie, sezon drugi. Dzisiaj otwierająco właśnie ze mną gość Piotr Kotliński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Fundacja Łąka bardzo często gości w Poznaniu, a przynajmniej już coraz częściej przy tych projektach, o których e, mówimy w postaci łąk kwietnych.
Rzeczywiście od zeszłego roku udało nam się zrealizować tak naprawdę pierwsze jako fundacja założenia łąk kwietnych w Poznaniu. No i siłą rzeczy ja też jako osoba troszeczkę nie pochodząca z Poznania, ale związana z Poznaniem, jako że tutaj mieszkałem, studiowałem dłuższy czas, też częściej tu bywam i doglądam tych realizacji.
Mamy jesień i temat łąk kwietnych nie jest, co prawda, teraz jakimś pierwszym, pierwszą, pierwszym tematem, który takim wiodącym w przestrzeni tej przyrodniczej oraz medialnej, ale co się dzieje tak naprawdę z tymi łąkami kwietnymi, no bo umówmy się, one już przekwitają, obumierają, nie wyglądają też najlepiej, ale to jest naturalny proces, o którym bardzo często zapominamy.
No właśnie.
Znaczy zapominamy, to nie jest ładny obrazek, umówmy się, estetyka w przypadku łąk kwietnych jest bardzo ważna, także e, proszę opowiedz coś o tym.
Mhm. E, Właśnie łąki kwietne, e, sama nazwa składa się z dwóch członów, czyli łąka oraz kwietna i ten drugi, e, drugi człon jakby sygnalizuje, że ta kwietność, estetyka mają kluczowe, kluczowe znaczenie. Jest to niejako czynnik, który sprawił, że łąki kwietne osiągnęły sukces, ale z drugiej strony jest z tego powodu też wiele zgrzytów, nieporozumień, bo łąka nie może kwitnąć przez cały czas. Mamy wiosnę, lato, jesień, zimę i siłą rzeczy te przemiany na łące również są, są zauważalne. Kwietność nie powinna być głównym czynnikiem rozpatrywania, czy dana realizacja udała się, czy się nie udała. Oczywiście to jest jeden z elementów, ale łąki kwietne mają o wiele więcej funkcji.
Z moich obserwacji w Zarządzie Zieleni Miejskiej po tegorocznym lecie, bo było ono ekstremalnie też gorące i wcale niełatwym okresem dla ogrodników, pierwsze obserwacje są takie, że rzeczywiście świadomość ekologiczna mieszkańców wzrosła. Oni praktycznie przy każdym naszym wejściu naszego wykonawcy w przestrzeń miejską i próbą koszenia mieliśmy te telefony i przepraszam bardzo, co Państwo robicie, upał niesamowity, mamy lato, a wy kosicie trawniki.
Mhm.
Kosić trzeba, ale rzeczywiście ta częstotliwość jest coraz rzadsza, coraz mniej kosimy, wymuszają to wręcz te zmiany klimatyczne, ale pojawiały się również takie pomysły, że zamiast trawników Państwo chcą łąki kwietne, tak żeby było ich jak najwięcej, nie myląc tutaj oczywiście z trawnikami kwiatowymi. I teraz tak, kosić trzeba, ale jak często i czy można tak naprawdę manipulować troszkę tym doborem gatunkowym, bo my chcemy mieć cały czas przecież te kwiaty na tej łące, czy na tym trawniku kwiatowym.
Zwykle jeśli chodzi o łąki kwietne, no to mm, kosimy je dwa, Dwa razy do roku, tak najczęściej. Natomiast zdarza się, że na siedliskach bardziej zasobnych, wilgotnych to koszenie, zwłaszcza w początkowym okresie rozwoju, musi być przeprowadzone trzy, nawet cztery razy. Z kolei na suchszych stanowiskach czasami jesteśmy w stanie nawet zrezygnować z, z koszenia w danym, w danym roku. Pamiętajmy o tym, że łąki to są siedliska półnaturalne, czyli do swojego istnienia wymagają współpracy tak naprawdę natury i człowieka, czyli, czyli to właśnie poprzez koszenie albo, albo wypas zwierząt, który jest tym czynnikiem ograniczającym sukcesję naturalną, czyli, czyli po prostu sprawiamy, że dane, dane miejsce nie przekształca się w zbiorowisko leśne. I tak samo jest z, z łąkami kwietnymi. Kluczowe dla utrzymania bioróżnorodności na zakładanych łąkach kwietnych jest to, żeby kosić, kosić wysoko i kosić nie za często.
Dosyć słuszna podpowiedź. Przypomnijmy tylko naszym słuchaczom, o jakich gatunkach mówimy, jeżeli chodzi o łąki kwietne, bo zaczęliśmy już rozmawiać, ale taki obraz, który rzeczywiście nam się buduje przed oczami, to są chabry, to są maki, fantastyczne kolory, ale co jeszcze znajdziemy w takiej łące kwietnej? Jeszcze tak właśnie chwilą dygresji i przypomnienia.
Więc tak, te gatunki, które Pani wymieniła, to są, to są gatunki segetalne, czyli związane z agroekosystemami, tak? Czyli, czyli właśnie haber, mak, konkol, rumian i tak dalej. To są gatunki jednoroczne, które są bardzo ładne, natomiast nie są trwałe. Jeżeli je wysiewamy w jednym roku, w kolejnym, żeby one się pojawiły z taką samą intensywnością, teren musi być ponownie uprawiany i dopiero wtedy one mają szansę ponownie się pojawić. Natomiast my w naszych realizacjach staramy się wykorzystywać gatunki wieloletnie. I tak, żeby nie wymieniać z głowy, tylko na przykładzie nawet realizacji poznańskich postaram się przypomnieć, jakie, jakie można wymienić, no to chociażby złocień, czyli popularna margaretka. Były ślazy, były złocienie, chabry łąkowe, chabry driakiewniki, krwiściągi, krwiściąg lekarski na siedliskach takich trochę bardziej wilgotnych i krwiściąg mniejszy na takich bardziej przesychających, szałwia łąkowa. No tych gatunków tak naprawdę jest ponad, ponad pięćdziesiąt w, w tej mieszance poznańskiej. I muszę powiedzieć, że w tym roku robiłem też jedną inwentaryzację na realizacji czteroletniej w okolicach Wrocławia i ponad, ponad pięćdziesiąt gatunków tak średnio w zdjęciu fitosocjologicznym rzeczywiście udało się znaleźć już, już po tych czterech latach, czyli one zostają. Część wypada, bo, bo na przykład nie są dopasowane do siedliska, nie znalazły swojej niszy i tak dalej. Natomiast Część innych doszła, które, które gdzieś wysiały się z okolicznych ekosystemów, natomiast ta bioróżnorodność jest utrzymana.
Dosiewamy w takim razie nasionami w drugim, trzecim roku, jeżeli widzimy, że ta łąka rzeczywiście nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli.
To zależy od naszych oczekiwań i to, od tego, jak naprawdę byśmy chcieli, żeby wyglądała nasza łąka. Przykład jest taki, generalnie łąki półnaturalne to są zbiorowiska złożone przede wszystkim z traw. Natomiast łąki kwietne niejako odchodzą od, od tych naturalnych założeń i staramy się, żeby były złożone przede wszystkim z gatunków dwuliściennych, atrakcyjnie kwitnących i tak dalej. Z tego powodu te gatunki powinny się utrzymywać i skład powinien być tak dobrany, żeby, żeby ta łąka była, była trwała. Natomiast jeżeli zależy nam na tym, żeby ona była kolorowa, w każdym roku pojada-, pojawiały się gatunki jednoroczne, no to rzeczywiście musimy nie tylko dosiać, bo dosiewanie w taką zwartą darń okazuje się nie najlepszym rozwiązaniem, natomiast powinniśmy wtedy też dodatkowo uprawić tą glebę.
I specjaliści z Fundacji Łąka tutaj zawsze mogą podpowiedzieć, jakie gatunki i w jakim okresie wysiewać. Bo staliście się takim pionierem, jeżeli chodzi o propagowanie powstawania łąk kwietnych w Polsce, nie tylko w Poznaniu. Czy widzicie taki zmieniający się trend? Bo kiedyś rzeczywiście ten równo przystrzyżony trawnik był wręcz takim elementem pewnego statusu społecznego. Dzisiaj już widzimy, że, że tak się wcale nie dzieje.
Mhm.
Czy to jest związane właśnie ze zmianami naszymi, społecznymi, czy może rzeczywiście już na poważnie bierzemy te zmiany klimatyczne pod uwagę?
Jedno, drugie, a nawet trzecie. Rzeczywiście trawniki są kojarzone, wszyscy znamy tak naprawdę historię trawników jako tych terenów, na które mogli sobie pozwolić najbogatsi, żeby pozostawić tę część bezprodukcyjną i pochwalić się niejako tym, tym swoim bogactwem. Później weszły jako standard wraz z rozwojem kosiarek spalinowych. Ich utrzymanie stało się tak naprawdę dostępne dla każdego. No i dzisiaj, albo powiedziałbym wczoraj, by było to takie podstawowe założenie na terenach przy nowych realizacjach, jakichś przemysłowych, ogródkach domowych, osiedlach i tak dalej. No budziło to od początku uzasadniony sprzeciw przyrodników, którzy postrzegali to jako tak zwaną zieloną pustynię, tak? Czyli że tam, tam nie ma życia. Wtedy mm, zaproponowano, że one powinny być użytkowane jednak w sposób bardziej ekstensywny, czyli ograniczyć to koszenie, zwiększyć jego wysokość. I to rozwiązanie jest bardzo prawidłowe. Natomiast Jeżeli wcześniej wysialiśmy mieszankę traw gazonowych i po prostu ograniczymy koszenie, to zazwyczaj będzie tam mieszanka traw gazonowych, tylko że wyższych. Czasami pojawią się takie pospolite gatunki koniczyny, krwawniki, cykoria podróżnik. Natomiast to nadal będzie, nie wiem, dziesięć piętnaście gatunków. Czasami to wystarcza, nie musimy wszędzie robić łąki kwietnej za, za wszelką cenę, warto, żeby ta wartość dodana była jak największa. Natomiast łąki kwietne zyskały też dodatkowo dzięki temu, że mm, właśnie to, o czym mówiłem na początku, że to jest taka dzikość, ale bardziej przystępna dla, powiedzmy, przeciętnego mieszkańca, dzięki tym kwiatom, dzięki właśnie tej wartości estetycznej, więc jest to jakaś taka opcja, opcja pomiędzy, która dodatkowo może mieć też jeszcze zwiększoną tą wartość przyrodniczą.
Mhm. Kiedy w takim razie siać tą łąkę kwietną? I gdzie? Bo może też, powiedzmy, to ta przestrzeń miejska e, wymaga tej pielęgnacji, są miejsca, w których możemy to zrobić, a są takie miejsca, w których nawet na życzenie mieszkańców no nie można.
Przede wszystkim e, śmiało możemy zakładać łąki na wszystkich terenach, e, gdzie są nowo powstające bu- obiekty budowlane, gdzie ta ziemia i tak jest rozplantowana i po prostu jako zamiast wysiewać trawnik, od razu wchodzimy z łąką kwietną. Wtedy, wtedy to jest też duża, duża oszczędność, raz w kosztach założenia, dwa w kosztach utrzymania, a dodatkowo zyskujemy to, co, to, co zwykle zyskujemy przy łąkach kwietnych, czyli bioróżnorodność, lepszą retencję, lepsze powietrze, lepszy mikroklimat. Natomiast jeżeli chodzi o tereny w parkach, w mieście, moim zdaniem warto nie rzucać się na hura i zakładać łąki kwietne gdzie, gdzie popadnie. Warto i również w ogródkach przydomowych byłoby początkowo zacząć od obserwacji tego, co tam jest, tego, jak to wygląda, bo rzeczywiście czasem ta wartość dodana może być bardzo, bardzo niewielka, a w skrajnych przypadkach możemy nawet zniszczyć cenne, cenne siedlisko tylko po to, żeby, żeby wysiać tam w najgorszym wypadku mieszankę obcych gatunków jednorocznych.
Miał Pan już taki przypadek?
Tak jak gdzieś wcześniej mówiłem, jest te gatunki ozdobne sprawiły, że ludziom się łąki kwietne podobają, ale z drugiej strony one sprawiły, że oczekiwania wobec łąk kwietnych są takie, że one mają być jak najbardziej takie, no użyję nawet określenia kiczowate troszeczkę. Tak, czyli jaskrawe kolory, jakiś maczek kalifornijski, nachyłek i, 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 i tego typu gatunki, one, one rzeczywiście mają te kwiatostany, kwiaty bardzo, bardzo jaskrawe, bardzo atrakcyjne, natomiast nie pełnią tych wszystkich funkcji, które łąka kwietna mogłaby pełnić.
Ciekawe.
I no jest, jest, jest wiele takich, takich przykładów. Albo jeszcze inny przykład, gdzie w okolicach Krakowa zaproszono mnie na rozmowę, bo pewne przedsiębiorstwo chciało założyć łąką kwietne, łąkę kwietną na dużym obszarze. Nazwali to miejsce trawnikiem. Przyjechałem, a tam piękna murawa napiaskowa, pełna po prostu życia, owadów i, i tak naprawdę powiedziałem im, że to, to nie ma, nie ma najmniejszego sensu, ewentualnie możemy się skupić na usunięciu gatunków inwazyjnych, które, które tam się gdzieś pojawia, pojawiała jakaś nawłoć przymiotno. No i nie byli zadowoleni, nie? Bo, bo było rzeczywiście to parcie na to, żeby, żeby zrobić łąkę kwietną za wszelką cenę, a nie zawsze to jest najlepsze rozwiązanie.
Mhm.
Bardziej lepiej, lepiej żebyśmy traktowali to jako narzędzie do osiągania pewnych celów ekologicznych, estetycznych, ale, ale z posz-, z poszanowaniem natury.
Czyli wybrać to miejsce trzeba przede wszystkim z głową, dobrze się zapytać specjalisty. Fakt jest natomiast taki, że łąki kwietne obniżają temperaturę otoczenia, pochłaniają też zanieczyszczenia, no i przy okazji właśnie cieszą oko. No ale wydaje mi się, że to są też takie słowa bardzo często powtarzane, a ciekawa jestem, o jakich tak naprawdę liczbach mówimy.
Między innymi prowadziliśmy, prowadzono badania w S G G W związane z wyłapywaniem pyłów zawieszonych. Były to badania prowadzone na mieszance naszej autorskiej antysmogowej, gdzie porównywano zdolność wychwytywania pyłów zawieszonych, tak, czyli tych wszystkich P, P M dwa i pół, P M dziesięć. I okazało się, że dobierając odpowiednie gatunki mm, o specyficznej blaszce liściowej albo pokryte woskiem, włoskami różnego rodzaju, te rośliny są w stanie doskonale, było to nawet porównywane do skuteczności wychwytywania pyłów przez drzewa, wyłapywać ten tak zwany smog.
Mieszanka antysmogowa to jaka mieszanka? Czym ona się różni od takiej zwykłej łąkowej mieszanki, którą możemy dostać w każdym w zasadzie sklepie ogrodniczym?
Właśnie przede wszystkim wybrane są tam rośliny o specyficznej budowie morfologicznej, czyli właśnie ta blaszka liściowa jest nieregula-, nieregularny kształt liści, są pokryte różnego rodzaju włoskami, woskiem i to jest właśnie to, co sprawia, że dany gatunek lepiej wyłapuje ten pył, on się w zasadzie do niego przylepia i dzięki temu nie trafia na przykład do naszych płuc.
Mhm. Czy to jest recepta na walkę ze smogiem? Bo no, rośliny nie za duże wydają się mieć tutaj ogromne znaczenie. Jak wy to oceniacie?
Jest to ciekawe do-, narzędzie do ograniczania smogu, ale na pewno nie do rozwiązania problemu.
Czy te mieszanki można wprowadzać też na nasze balkony?
Można, aczkolwiek tutaj wyjątkowo skłaniałbym się bardziej do tych gatunków jednorocznych. Również ze względu na to, że nie zawsze uda się przezimować te wieloletnie, ponieważ o ile są one zupełnie mrozoodporne, to nie są odporne na mróz ich bryły korzeniowe, które gdzieś w doniczkach będą zawsze wystawione właśnie na taki czynnik. Stawiałbym, myślę, że może właśnie na takie gatunki segetalne, albo nawet i ozdobne, jednoroczne, żeby, żeby po prostu ukwiecić balkon i dać szansę zapylaczom, jak najbardziej to się świetnie sprawdza. Wśród owadów mamy takie gatunki, które żywią się, potrafią znaleźć pokarm powiedzmy na, na każdym kwie, kwiecie. Natomiast mamy też specjalistów pokarmowych. Mamy też motyle, które do przejścia całego cyklu wymagają nie tylko napicia się nektaru, ale też złożenia jajeczek na odpowiednim gatunku i tak dalej. Przykładem może być chociażby przeplatka Febe z rusałkowatych motyl, motyl, który właśnie mm, potrzebuje do swojego rozwoju właśnie albo chabra driakiewnika, albo chabra łąkowego, czyli gatunków, które właśnie wymienialiśmy jako te, które się pojawiły na łące w Poznaniu. Czy on się tam pojawi, to jest rzadki motyl, więc nie wiem. Ale, ale jest to na pewno szansa na to, żeby zwiększyć tą bioróżnorodność również nie tylko w zakresie gatunków roślin, ale również oddziałując na kolejne inne gatunki, czyli na owady, idąc dalej na ptaki i również być może nietoperze.
Właśnie oprócz tego, że zachęcamy wszystkich do, do obserwacji tych łąk kwietnych, to Wy jako fundacja prowadzicie również takie zajęcia proekologiczne.
Mhm.
Jakie jest um, Wasze doświadczenie, ale też obserwacje, czy rzeczywiście ludzi jest coraz więcej zainteresowanych tym tematem, przychodzą, zauważając ten aspekt nie tylko estetyczny, ale również zwiększający bioróżnorodność w tej przestrzeni?
Moje obserwacje są właśnie takie, że ta świadomość rośnie w tempie wykładniczym. Na takich warsztatach ja w zasadzie nie muszę nic mówić, ja się tam pojawiam, żeby posłuchać, jak ludzie mi relacjonują, co oni już zrobili w swoich ogródkach dla, dla zwiększenia bioróżnorodności czy dla poprawy retencji i tak dalej.
Mhm.
Ta edukacja jest już na, na wysokim poziomie i świadomość. Natomiast nadal są strefy, do których, do których ciężko dotrzeć. Ludzie przekonani o tym, że musi być jednak inaczej.
I wydaje mi się, że właśnie dla nich ten estetyczny aspekt łąk kwietnych to jest to, co, to, co do nich przemawia, bo jeżeli jako alternatywę do powiedzmy nasadzeń bratków, które są wymieniane ile, ilość tam krotnie, albo pelargonii i innych wybiorą rodzime, rodzime gatunki, które również będą im się podobać, no to mamy już, mamy już sukces. A może w przyszłym roku zdecydują się za, zaeksperymentować z łąką wieloletnią. Może im się spodoba.
Na jakieś zaskoczenia? Coś, coś było, co Pana zaskoczyło przynajmniej w tych projektach, które powstają w przydomowych ogródkach?
Przydomowych ogródków jako, jako tako ja bardzo mało odwiedzam, więc jedynie znam relacje albo gdzieś tak naprawdę bardzo często, nawet kilka w tygodniu gdzieś tam rozmów mam, czy już kosić, czy jeszcze nie kosić, co z tym zrobić i tak dalej. Więc nie znam ich tak bezpośrednio. Natomiast zaskakuje mnie właśnie ta świadomość ludzi, to, że, że oni to wszystko wiedzą i w zasadzie odzywają się jedynie, żeby się upewnić, niejako potwierdzić, że, że, że to, co, to, co robią, jest słuszne. Natomiast w terenach miejskich również jest sporo, sporo niespodzianek związanych z łąkami kwietnymi. Nieraz w trakcie realizacji czy, czy, czy właśnie kontroli, jak, jak dana łąka wygląda, spotykałem mieszkańców, którzy zgłaszali, że no, pan jest z miasta, niech pan im powie, bo tu nie skosili. Ja mówię, że nie skosili, no bo pan zobaczy, co, co, co tutaj rośnie. I rzeczywiście rozmowa toczyła się, toczyła i, i koniec końców udawało się uświadomić tak na żywo daną osobę, że to rzeczywiście jest, jest, jest bardzo fajne, chociaż początkowo przyszła tak naprawdę z, z pretensjami, że teren jest nieskoszony.
Nieskoszony i właśnie w momencie obumierania on niekoniecznie wygląda ładnie. W tym momencie tak wyglądają nasze poznańskie łąki. Mamy jesień dosyć późną, więc teraz drobna podpowiedź dla naszych słuchaczy no, oraz tych, którzy nas oglądają. Kiedy kosić? Kiedy to ostatnie koszenie powinno jeszcze być wykonane w tym roku i kiedy można wysiać tą kolejną, bo tutaj są dwie szkoły właśnie, raz jesień, raz wiosna.
Mhm. Zaczynając od tego, że one nie wyglądają ładnie, moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie. Niektóre kwiatostany właśnie z, z gatunków segetalnych, na przykład konkol i mak, przecież przepięknie wyglądają. Dodatkowo, jeżeli ktoś się troszeczkę gdzieś tam interesował botaniką, no to teraz w tym okresie jesiennym najlepiej, jeżeli jest łąka nieskoszona, najlepiej można dostrzec przecież budowę tych kwiatostanów, te wszystkie baldachy i tak dalej. To jest, to jest bardzo, bardzo widoczne. Czy dzika marchew, jak, jak, jak one pięknie takie gniazdko tworzą teraz zwinięte razem z nasionkami.
I, i to jest naprawdę wszystko, wszystko piękne, tylko trzeba po prostu się tym zainteresować. Jeżeli patrzymy tak z dystansu i mówimy, o, taki brązowo-beżowy kolor to nie lubię, no to nie, no to wtedy nam się nie podoba. A jeżeli się troszeczkę wgłębimy w temat, to już teraz nawet na realizacjach poznańskich e, możemy się przejść i zobaczyć e, masę rozet liściowych, na przykład właśnie dziewanny, o tych takich liściach szorstkich e, z, z włoskami, albo e, no, całą masę innych gatunków, które, które gdzieś tam już e, zaczynają e, powstawać, albo popłoch. Popłoch to jest taki wielki oset. On też tworzy taką wielką, wielką rozetę i, i ta, już sama ta rozeta jest piękna, już świadczy o jakiejś takiej trochę agresywności, ale takiej też urodzie. On ma piękne fioletowe kwiatostany. Niestety nie każdemu przypada do gustu i na przykład w bieżącym roku na jednej z realizacji pojawił się popłoch. Ja się bardzo cieszyłem, że on tam jest, czekałem na niego, a okazało się, że ktoś go spsikał Roundupem, no bo to taki oset.
To niespodzianka. No to to jedna z tych niespodzianek, które można się rzeczywiście spotkać.
Tak, to jedna, jedna z tych, z tych niespodzianek. Ale jeszcze wracając w sumie do tematu samego koszenia, kiedy kosić, kiedy zakładać, no to może zacznijmy od zakładania. Generalnie mówiło się o tym, że można zakładać wiosną i jesienią. Moim zdaniem zdecydowanie najlepszy jest termin jesienny. Zwłaszcza jeżeli mówimy o gatunkach również segetalnych, bo one właśnie dobrze, żeby, żeby nam przemarzły, w sensie nasiona w glebie. Natomiast gatunki wieloletnie również jesienią, przy czym ta jesień to tak w październiku, ewentualnie możemy też wysiewać po pierwszych przymrozkach, ale wtedy one skiełkują nam dopiero wiosną przyszłego roku, więc jesteśmy niejako jeden sezon w plecy, mówiąc potocznie. Gatunki ozdobne jednoroczne oczywiście wysiewamy wiosną, tylko że jest problem z tą wiosną, bo w ostatnich latach mamy suchą wiosnę i jest, jest bardzo, bardzo ciężko o wodę i jeszcze nie ma tak wielkiej tragedii, jeżeli po prostu te nasiona leżą w suchej glebie i, i czekają na deszcz. Natomiast jeżeli trochę pokropi, one skiełkują, a potem mamy znowu suszę, no to, no to wtedy z tym niestety sobie, sobie nie poradzą.
Nie poradzą.
Nie.
Czy można podlewać?
Nie powinniśmy podlewać, tak?
Ale jak pomóc wtedy w, w czasie suszy tej łące kwietnej?
Jeżeli to jest jakaś mała realizacja, no to rzeczywiście możemy zdecydować się na, na podlewanie, ale mówię to z bólem serca i chyba nie powinienem, nie powinienem tego mówić. Lepiej odpuścić może i założyć porządną łąkę na jesień.
No jest to słuszne dosyć.
Jeśli chodzi o koszenie, no to tak jak wcześniej mówiliśmy, zwykle kosimy dwa razy. I jest jeszcze jedna fajna praktyka, którą ja stosuję na terenach takich troszeczkę większych, powiedzmy od tysiąca metrów, czyli pozostawianie około dziesięć procent powierzchni nieskoszonej w danym roku i w kolejnym to dziesięć procent w innym miejscu. Z tego względu, żeby raz zróżnicować skład gatunkowy, żeby dać szansę też owadom na przetrwanie w tym miejscu. Tak naprawdę, jeżeli mamy takie łodygi z puste w środku, no to to jest tak naprawdę gotowy domek dla owadów. Tak? Nie musimy go specjalnie zakładać, tylko wystarczy, że pozostawimy taką część, część łąki wyżej skoszoną albo nieskoszoną.
W przyrodzie czasami wystarczy nie przeszkadzać, ono sobie doskonale samo radzi.
W większości przypadków.
Ograniczamy koszenie, ale ono wciąż jest potrzebne. Myślę, że tutaj słowa eksperta będą kluczowe, bo wielokrotnie, i tu mówię już z obserwacji w tym roku, spotykaliśmy się z tym, żeby nie kosić w ogóle.
Ograniczenie koszenia jest, jest bardzo fajną praktyką ze względu na zwiększanie bioróżnorodności, ale zupełne zaniechanie koszenia tej bioróżnorodności nie będzie sprzyjać, czyli będzie następować sukcesja i w miastach bardzo często takie siedliska przekształcają się w miejsca, gdzie dominuje trzcinnik piaskowy, być może wrotycz, ale bardzo często też nawłoć kanadyjska, klon jesionolistny, robinia akacjowa. I później tak naprawdę mamy do czynienia z rozsiewaniem się tych gatunków jeszcze dalej, no a gatunki inwazyjne powinniśmy ograniczać i, i taka dominacja kilku gatunków też no, z bioróżnorodnością wiele wspólnego nie ma.
Zwolenników niekoszenia czy ograniczania tego koszenia jest naprawdę wielu, ale z drugiej strony dochodzą nas już słuchy o tych osobach, którym się to nie podoba. I tutaj przywołują zazwyczaj sytuacje, w których dochodzi do pewnych uszkodzeń ciała, najczęściej czworonogów. Dlaczego tak się dzieje?
Jeśli chodzi o psy, to bardzo często pojawia się problem z gatunkiem jęczmienia, który ze względu na specyficzną budowę kwiatostanu ma takie haczykowate zakończenia, które potrafią wbić się w skórę, gdzieś w powiekę i powodować różnego rodzaju dolegliwości. Natomiast znowuż to jest gatunek, który pojawia się w miejscach tak naprawdę zaburzonych, czyli tam, gdzie to koszenie było bardziej intensywne i on się tam sam rozsiał. To nie jest gatunek, który jest, jest wykorzystywany na łąkach kwietnych, więc jeżeli chodzi o psy, w przypadku łąk kwietnych to, to bym się nie obawiał. Jeżeli chodzi o kleszcze, no to powinniśmy zabezpieczać nasze czworonogi w odpowiedni sposób, natomiast wiele mówi się o tym, że kleszcze występują również i w niskiej, i w wyższej trawie, a dodatkowo w przypadku łąk kwietnych mamy ten element zwiększenia różnorodności biologicznej, więc również pojawią się chociażby ptaki, które, które tymi kleszczami mogą się żywić.
No, zapraszając przyrodę do naszej przestrzeni, do naszych domów, musimy się również liczyć z tym, że nie będziemy w niej sami.
Tak jest.
Ogromna dawka wiedzy, ogromna dawka inspiracji, bo kończymy tak naprawdę jeden sezon ogrodniczy, ale już się szykujemy do następnego. Jako Zarząd Zieleni Miejskiej oczywiście na odpowiednie wnioski już po tym roku wyciągamy. Szykujemy się do kolejnych realizacji, także bardzo będzie nam miło, jeżeli w Poznaniu właśnie Fundacja Łąka dołączy się do tych projektów i poniekąd będzie również nadzorować te projekty.
Trzymam kciuki, żeby były jak najlepsze i nie wszędzie, nie za wszelką cenę, ale przynajmniej porządnie.
Rozsądnie, bo myślę, że to jest takie, takie słowo, które w przyrodzie powinno dominować, także dziękuję serdecznie za rozmowę.
Mhm. Dziękuję również.